Udało ci się kolejny raz jako przyjezdny tutaj wygrać w Zabrzu.
No tak, ale no, sami widzieliśmy, jaki był to mecz. Na pewno nie było łatwo i no, musieliśmy wyszarpać z dużym poświęceniem to zwycięstwo.
Co było takim kluczem, żeby tutaj wywieźć trzy punkty?
Myślę, że ta organizacja dzisiaj w defensywie była na dobrym poziomie, szczególnie w tej już tercji pod bramką naszą. Na pewno duża ofiarność, dużo podpowiedzi, duża koncentracja, no i to było kluczem. No ale na pewno jest też dużo do poprawy w naszej grze po przechwycie.
Górnik się mocno w głową w mur biegł, bo prowadził grę, można powiedzieć, ale nic z tego nie
A proszę,
No tak, no tak, ale naprawdę do, dobry zespół Górnik dzisiaj na pewno yy, no, w posiadaniu piłki był stroną zdecydowanie dominującą.
wynikało tak naprawdę.
My, my liczyliśmy na jakieś kontrataki, ale też nie wychodziliśmy z takimi kontratakami, jakimi byśmy chcieli, bo yy, no, często było tak, że po przechwycie nie umieliśmy wymienić yy, jednego, dwóch podań, tylko od razu gdzieś tam następowała strata, więc yy, na pewno to, to jest dla nas do poprawy, a, ale cieszymy się na pewno z trzech punktów.
Panie Bartku, cztery mecze, siedem punktów, w tym sześć punktów zdobytych w Białymstoku i Zabrzu. No to zasługuje chyba na, na duży szacunek.
No tak, myślę, że mamy też bardzo fajny zespół, bardzo głodny sukcesów, bardzo ambitny i też już w tym okresie przygotowawczym było widać, że, że ta gra się zazębia nam i dobrze to wygląda. No ale wiadomo, że sparingi a liga to są dwie różne sprawy. Fajnie, że udało nam się przełożyć te sparingi też na, na mecze ligowe, bo, bo na pewno yy, no myślę, że pozytywnie to wygląda na pewno pod względem punktowym.
A proszę powiedzieć, jakie, jakie są w takim razie ambicje? Jaki jest cel Niecieczy na te rozgrywki? Postawiliście sobie?
No, myślę, że to jest też już nasza taka wewnętrzna sprawa i, i to gdzieś we własnym gronie tak e, trochę sobie powiedzieliśmy. Na pewno chcemy zająć e, jak najwyższe miejsce po prostu w tym sezonie i, i nie bić się o utrzymanie, tylko, tylko na pewno mierzyć e, górną część tabeli.
Panie Bartku, i tak żeśmy się jeszcze zastanawiali przed tym meczem w Zabrzu, bo tak, wiadomo, jest trener Broż, cała kadra szkoleniowa tutaj od nas z regionu, siedmiu zawodników w kadrze z Górnika. Czy to miało jakiś taki wpływ, że jednak no tak bardziej żeście się sprężali, kurde, pokazać tu na tych swoich śmieciach?
Wie pan co, może, może tak było, no nie wiem, ciężko mi powiedzieć za innych chłopaków. Ja na pewno, no już to jest któryś mecz mój z kolei tutaj w Zabrzu jako zawodnik innej drużyny, więc już te emocje gdzieś tam u mnie minęły. Na pewno taki pierwszy mecz po, po odejściu był taki na pewno szczególny, sentymentalny.
Szczególny.
No teraz już to był, no nie wiem, może czwarty mecz po, po odejściu, więc na pewno staram się gdzieś studzić te emocje i już no nie, nie patrzeć na to, że, że kiedyś tu grałem, choć, choć na pewno sentyment jest.
Kiedyś się tu było.